Partnerami kanału są firmy Rywal R H C, właściciel marki Most, G P P H, stoły spawalnicze, Stel i Wrozas, jakość i zaufanie oraz firma Fronius. Tam, gdzie jakość spoin ma znaczenie.
Siemanko moi mili, e, dawno nas nie było, a przynajmniej mnie na pewno. Myślę, że Karoli też nie. Ostatnio zresztą tak szybko zaktualizuję. Nie mieliśmy ani za bardzo czasu, ani po drugie za bardzo serca do tego vlogowania. E, a też nie chcemy tego robić na siłę, więc zobaczymy, jak to wyjdzie dalej z e, tym całym planem. Zresztą dajcie znać, czy chcecie. Tu trochę teraz hałasuję, ponieważ tnę próbki, jak widać. Odzyskuję je sobie. O, tu mam już część odzyskanych. E, tu są te blachy ucięte. No chodzi o to, że wiadomo, stal też nie jest tania, zwłaszcza jak coś wypalam. I tak dość dużo mnie te próbki kosztują tak naprawdę. Tu mam rury pod helki już pocięte, przygotowane do e, schowania. Podobnie jak i tam jeszcze grube blachy. Tam mam chyba jakieś czterdziestki. Takie skrawki. To nie wiem, czy wam pokazywałem, czy nie. Jeszcze brakuje drzwi. Drzwi po ocynku po prostu pogięło. Więc kolega je wziął do e, wyprostowania. A e, co ja chciałem wam pokazać? No Froniusa już ograliśmy i to widzieliście. Tak jak powiedziałem, urządzenie zostaje u nas na chwilę, więc nie wiem jeszcze na jak długą, ale postara, ja się postaram, żeby to była chwila jak najdłuższa. A chłopa, chłopaki i dziewczyny z Froniusa pewnie, żeby to była chwila jak najkrótsza, chociaż też niekoniecznie. E, no i co? Wczoraj ogra, ograliśmy tego Rema. Wypadł raczej średnio, bym powiedział. Nie jest to tak, że to jest złe urządzenie, bo tego też powiedzieć nie mogę. No ale w tej cenie można kupić na pewno coś, co e, wydaje mi się, że lepiej nam będzie służyć. To nie w kontekście takim, e, że lepiej by nam służyły, bo to jest złe urządzenie, bo nie, nie, tak naprawdę nie jest. Niemniej jednak w tej półce cenowej mamy w czym wybierać i skoro nam się robi wybór, to, to po tych testach stwierdzam, że po prostu nie byłby to mój wybór, dlatego wam o tym mówię zupełnie e, szczerze. Jeszcze jedna rzecz. Przyjechał używany Scandicraft. To jest jakaś wersja, e, tak jak o, o, rozmawiałem z chłopakami z Allweldu, to jest jakaś wersja demonstracyjna. Ja nawet nie wiem i oni chyba też nie byli nawet pewni, być może to jest ta sam, to samo urządzenie, które było u Adama Maszynodwora. Pozdrawiamy, Adam. Także zaraz rozpakuję i zobaczymy. I też jutro powinien przyjechać nam pierwszy E S A P, słuchajcie moi mili. Także fajnie. Tak naprawdę po, po tych targach Kto widział, to widział, kieleckich, no to oczywiście pochodziliśmy po wszystkich, daliśmy kontakty, no i podzywaliśmy się po targach właśnie z pytaniem, czy udostępnią nam te urządzenia zgodnie z deklaracją targową. No i tak jak widzicie, większość firm jak najbardziej się z tego wywiązuje, także fajnie, jest nam niezmiernie miło. Czekamy jeszcze tak naprawdę na Patona, ponieważ mówiąc o samym Patonie, też mam tam kontakt z chłopakami, też już z nimi pisałem, natomiast mają chyba jakiś problem z dostawą, przynajmniej ja tak nie mam, bo e, mieli mieć już jakąś tam dostawę wcześniej, w tym momencie mm, tam chyba pisaliśmy z miesiąc temu, że tam może za dwa tygodnie będzie, no ale dalej nic się z tym nie podziało, a wiemy, że, że ta wojna, no tutaj tego nie powinienem mówić, bo YouTube zaraz utnie zasięgi, no ale tak czy inaczej ten konflikt zagraniczny Rosja-Ukraina, no to też może wpływać jednak na te dostawy Patona, tym bardziej, że chłopaki powiedzieli, że one są produkowane w Kijowie, no to też się nie ma co dziwić w takim układzie. Wydaje mi się, że tyle z takich aktualizacji, bo trochę nas nie było i się trochę po prostu tego nazbierało. A jak przyjedzie E S A B, no to znowu was włączę, zobaczymy, pokażę wam, co tam chłopaki z E S A B-a przysłali. Bo też już rozmawialiśmy, będzie to raczej chyba takie urządzenie mniejsze, trzy w jednym z tego co kojarzę, a później wskoczymy na jakieś tam urządzenia też przemysłowe, no bo wiadomo, że was też to interesuje, a mnie też przede wszystkim właściwie mnie to interesują urządzenia przemysłowe. Dobrze, moi mili, do potem. Jeszcze jedna rzecz, która mi się przypomniała, tylko że ta piła cholernie hałasuje teraz. Może tak, na chwilę ją wyłączę. Teraz wam pokażę, jak wygląda taka kurde codzienność, bo u nas przynajmniej. Bo być może część, a może nawet i wszyscy, albo niektórzy nie zdają sobie z tego sprawy. Prosty przykład. To urządzenie, które tu do nas przyjechało, to było totalnie nowe urządzenie. Ono tutaj miało nawet jeszcze folię zabezpieczające na te rączki, jak i uchwyt spawalniczy, też totalnie nowy. I widzicie, pomimo tego, że ja tutaj staram się naprawdę trzymać bardzo mocno ten porządek właśnie ze względu choćby na to, że przyjeżdżają nie nasze sprzęty niejednokrotnie, one po prostu nie chcę ich brudzić, no ale wiadomo, tu musiałem założyć rękawicę spawalniczą, żeby przespawać tym uchwytem, żeby zobaczyć co i jak. No i podobnie jak się tutaj gdzieś dotknie, gdzieś się ruszy taką rękawicą, no to wiadomo, że też te ślady zostają. I to nie jest od razu, mówię, to nie jest żadna reklama, ja po prostu kupuję sobie to. Powiem szczerze, może one nie wychodzą najtaniej. To są takie chusteczki z dwustronną warstwą. Taka jedna chusteczka wychodzi, ja to tam kiedyś przeliczałem, chociaż nie wiem, czy to jest dalej aktualne. Taka jedna chusteczka, ona jest bardzo porządnie nasączona środkiem, zresztą przyjemnie pachnącym cytrusową.
I ona tam wychodziła około chyba złotówki, tak naprawdę. To jest yy, połać. Jedna strona jest bardzo miękka, druga strona jest bardziej chropowata yy, do usuwania jakichś takich cięższych zabrudzeń. I szczerze powiedziawszy, po prostu te chusteczki nigdy mnie jeszcze nie zawiodły. W sensie takim, że no ja staram się oddać sprzęt w takim stanie, w jakim go dostałem. A przynajmniej nie pogorszonym. No i co, tak jak mamy tutaj ten syf, wiecie jak to jest na uchwytach. Ta część jest taka lekko gumowana, bym powiedział, aniżeli plastikowa, właśnie po to, żeby nam się nie ślizgało to z rąk. No i przecieram najpierw tą ostrzejszą stroną, później tą delikatną i właściwie uchwyt mamy czyściuteńki jak nowy i to nie jest tak, że ja tu reklamuję akurat te chusteczki. Po prostu chwalę się swoim patentem, bo ich używam od lat. Stali widzowie, którzy oglądali nasze stare materiały, też o tym wiedzą. Nowym tych starych materiałów raczej nie polecam oglądać, bo są toporne. <laughs> Tylko tyle mam do powiedzenia na ich temat. Ech, więc pomyślałem, że wam dam znać. Też się podzielę takim patentem. Dobra, ja wracam do porządkowania i cięcia tych próbek. Nara. Patrzcie, co to przyjechało. Od razu wam się chwalę. Niestety nie, nie nasz, nie dla nas, ale od y, samej firmy E S A P, za co jestem mega wdzięczny, że, że się zgodzili na nasze warunki, że wysłali na te nasze niezależne testy. E, przysłali pierwsze urządzenie i będzie to E S A P Rogue E M P dwieście dziesięć. Zaraz sobie to otworzę i zobaczymy, co tam ciekawego się znajduje. Znaczy, że no spawarka prawdopodobnie. <laughs> Ale yy, ja nie wiem, nie znam w sensie tych nowych serii E S A P-ów. A tak jak rozmawiałem tam z chłopakami, no wszystkie praktycznie urządzenia są nowymi urządzeniami, tak jakby nową serią. Z poprzednimi się pożegnali, więc też mam prawo póki co tego jeszcze nie znać. Ale jestem ciekaw, co to będzie. Dobra, yy, rozpakuję i zaraz wracam. No i tak, pudełeczko czy tam opakowanie, jakby kogoś interesowało. Nie wiem w sumie, czy kogoś będzie interesowało, ale jeśli kogoś interesuje, no to proszę bardzo, tak to wygląda. W takim stanie to przyjeżdża, bo chłopaki mówili, że sprzęt akurat dostarczą na testy zupełnie nowy. No i widać, że jest nowy, po prostu pudełeczko. Pixel, cierpiętniku, przywitaj się. Dobra, ciekawe, ciekawe. Może za odpodełkowanie zrobimy sobie takie pełne teraz, no bo na filmach raczej go nie robimy, bo nie ma sensu. No to obstrukcja, no to to jest rzecz wiadoma, ale ciekawostką jest to, że dostajemy nawet Gold Rocksy. <laughs> Takie niewielkie opakowanie elektrod Gold Rocks. Myślę, że większość z Was zna. Bardzo dobre elektrody. No i ktoś tu przyjechał. Kto to kurde przyjechał?
Co to się dzieje?
Nie interesuj się.
Dzień dobry, G.
Przy, przywitaj się z widzami, a nie od razu.
Dzień dobry, cześć i
Dzień dobry,
Widzicie,
czołem!
widzę.
widzicie, kochani widzowie, jakich my tu mamy gości? Jeszcze nie wszedł, jeszcze się nie przywitał z wami, a już pretensje, co się dzieje.
O! Dzień dobry.
<laughs> Siema. To jest Marcinek, z Marcinkiem zaraz pogadamy.
Jeb.
Dobrze, padać zaczyna. O, szarówa jest. To nie jest tak, że my tak długo tu siedzieliśmy, po prostu się zrobiło szaro i buro. Część tu rozpakowaliśmy. Marcinku, chodź tu, ja, ja pochwalę się widzom, kim ty jesteś. Chociaż stali bywalcy wiedzą, znaczy się nie wiedzą, ale widzieli na pewno już Marcina, bo tutaj był. Marcin...
Tak, bo my tu coś robimy, ale nie, nie możemy pokazać.
Marcin robi... Ma...
Syropem herbaty.
Dzień dobry.
Marcin robi takie różne rzeczy, ale...
Ja muszę odebrać, przepraszam.
Dobra, to cię nie zareklamuję. Nie reklamujemy go, słuchajcie.
Tak, proszę nie zareklamować. Już się, już się, roz, już się rozłączył!
Nie, rekla... nie reklamujemy Marcina. Marcin musiał odebrać telefon, nie chciał z wami rozmawiać, przykro mi bardzo. Marcin wcale nie ma firmy, nie musimy go reklamować.
Nie.
<laughs> Nie, a tak zupełnie serio, to Marcina część z was już kojarzy, część pewnie nie.
Nie.
Ale tutaj Piotruś zrobi taki piękny ten nazwę twojej firmy i może poniżej tutaj taki kontakt do ciebie.
Ma to sens.
No, jakby ktoś chciał, to, to jest taki uczciwy handlowiec. Jeden z nielicznych handlowców. Nie, a kim jesteś?
Handlarzem.
<laughs> Jeden z nielicznych e, handlowców, e, przepraszam, jeśli cię obraziłem, współwłaścicieli własnej firmy, tak?
Muszę zadzwonić, przepraszam.
To, to dzwoń, ja cię zareklamuję bez ciebie, dobra?
Dziękuję.
No i jeśli chodzi o Marcinka, to to jest naprawdę jeden z nielicznych handlowców, który mnie nie wkurza, szczerze. Ponieważ jest człowiekiem, który przyjeżdża do nas się e, uczyć tych produktów. To nie jest tak, że on tylko i wyłącznie handluje, ale faktycznie e, nigdy nie był spawaczem. Nie zna się na tym, więc przyjeżdża, podpytuje, naprawdę e, sam od siebie, że tak powiem, e, szuka tej wiedzy po to, żeby móc wam lepiej doradzić. Bardzo często też zresztą do mnie dzwoni, jak czegoś nie wie, podpytać się, tak żeby klient zawsze dostał najlepsze urządzenie. Bo pamiętajcie, często gęsto to jest tak, że to nie jest wina gdzieś urządzenia, że jest złe. Często gęsto jest tak, że handlowcy po prostu źle dobierają nam dane urządzenie do danej produkcji. To jest najczęstszy mankament, z którym ja się osobiście spotykam. I to by było na tyle, jeśli chodzi o ten przydługawy wywód, a jak wróci Marcin, to poproszę go, żeby chwilę podtrzymał aparat i rozpakujemy sobie tego E S A B-a, żeby zobaczyć, co tutaj w nim jest, oprócz Gold Rocksów. O! Dobra, to patrzymy, co tutaj mamy w tym E S A B-ie.
Takie rozpudełkowanie będzie E S A P E M P dwieście dziesięć Pro. Pro prawdopodobnie oznacza, że będzie to bardziej na jakieś produkcje, aniżeli na ten, aniżeli na co, na garaż, aczkolwiek z tymi wersjami Pro to, to też tak różnie bywa, więc może na razie nie mówmy, do czego to jest, sprawdźmy sami. Ciekawe, że tutaj są, słuchaj, co to są rączki? Popatrzcie, masz jedną i drugą rączkę, a tutaj masz i tak rączki.
Daj jedną rączkę.
A, bo to będą pewnie rączki takie jak, wiesz co, jak w tym.
Do noszenia, no.
To już wiem, to już wiem, yy, ideal. Producent Ideal, skąd podrypał wygląd budy. <laughs> No i co ty na to?
Przepiękna maszyna.
Ładnie wygląda, co?
Ładnie.
Te, te, ten grill też, ten plastik jest taki dość charakterystyczny dla Chińczyków, ale to czuć, że to nie jest ten taki tani plastik, tylko dobrej jakości. Ja po prostu teraz do mnie dochodzi, skąd Chińczycy bardzo często podrabiają dane, dane wygląd urządzeń.
Właśnie ja chciałam powiedzieć, że <laughs> nie jednego Esaba w życiu widziałam. Co prawda tych w najnowszej budzie e, rzeczywiście niewiele, ale ten patent tutaj z tą osłoną, z tą kratką, to jest od Esaba.
No typowo.
Mm.
Typowo, typowo. Co tutaj jeszcze będziemy mieli podrypane? Tu coś jest prawdopodobnie na jakiś prefiltr, bym podejrzewał, ale to sobie jeszcze sprawdzimy, bo oczywiście trzeba będzie tam przeczytać. Co i jak z tym urządzeniem.
Chłodzenie tunelowe?
Wiesz co, nie wiem.
A jak materiały w macanku?
Nie, to sam pomacaj i sam oceń, bo ja już macam i mówię, widzowie mogą mi po prostu nie wierzyć. Jak ty to oceniasz, tak z ciekawości? A przyniosę ci tani plastik do pomacania.
Daj dla porównania coś, no.
No. Tani plastik, bo jest to tanie urządzenie. Dobrze spawające, ale zdecydowanie tańsze.
Nie no, olbrzymia różnica.
A, no i widzisz? I to, to, to się tak wydaje, nie? Ale samo zmacanie urządzenia, ten taki, wiesz, aspekt, gdzie ja sobie to mogę faktycznie pomacać, podotykać, jest bardzo ważny.
No. Zdecydowanie.
Bo, bo aparat tego nie odda, nie?
No way.
Pixel, sprawdź proszę.
Klapeczka otwierana do góry. Popatrz się, ile mamy informacji na tej samej klapce.
Mhm.
Ogrom po prostu.
Wszystko to, co potrzeba.
Tak, prawdopodobnie.
Ale genialne rozwiązanie.
Czekaj, od pół milimetra grubości spawanego materiału do dziesięciu milimetrów, czyli już wiemy, do jakiego zakresu maksymalnego producent tu sugeruje nam spawanie. I co tu mamy? W różnej osłonie gazowej różne materiały. Tak? Tak. E, lutospawanie e, e, C U S I, czyli miedź z krzemem, bo ostatnio jak powiedziałem samo C U S I, to dostałem zrypę w komentarzu, że jest, że jestem debil, bo ja rzucam tylko jakimiś wzorami chemicznymi.
O. Prawidłowo.
<laughs>
Ktoś ci prawdę w końcu powiedział?
Tak, dokładnie tak. A L to nie wiem co to.
Ja też.
Alicja. Dobra, tu mamy <laughs> alum, aluminium i tak jak widzimy dwa stopy, magnez i krzem.
To jest A I przechuj... Yy, prze... Piotr będzie krakał.
Chromonikle. No i stal czarna.
Mhm.
E, tylko że w różnych osłonach, tak? Czy gaz, gasless? Czyli e, to będzie pewnie tak drut proszkowy samoosłonowy.
Bez gazu.
Fajnie, że jest taka informacja, to sobie przejrzymy. Tu wszystko solidnie wygląda, bardzo solidnie bym tak powiedział. Układ rolek też znany. Bardzo dobrze. Wykorzystywany dość często. Czyli tu będziemy mieli test gazu i wolny wysuw drutu.
Mhm.
Fajnie. To może co, odpalamy go?
Zdecydowanie.
Pa jakie spasowanie. Bardzo ładnie. Pyk. Chyba ci utoruję to miejsce.
Uuu, jak patrz, patrz, jak przepięknie.
Gumowane fajne pokrętełka, bardzo fajnie chodzą. Czuć taki wyraźny przeskok, co jest bardzo ważne, bo jeśli...
Czy fajny opór.
Tak, no. Czuć, że, że dobra rolka, nie? Czyli tu mamy podregulowaną korekcję woltami i pokazuje nam od razu korekcję woltami, w którym kierunku pójdzie lico.
Chcesz sobie pomacać?
Jest to stała grafika, ale fajna, przyjemna. A tutaj mamy już typowo ustawienia naszych linii synergicznych, czyli widzimy, że się zmienia i posuw drutu, i wolty, i sugerowana grubość spawanego materiału. Nie mamy tylko informacji o amperach.
Ale bardzo przejrzysty ekran.
Przed spawaniem, tak, bardzo przejrzysty. Tu coś się stanie? A tu będzie menu. O. Synergia, dwutakty, job. Synergic setting. Hop. Popatrz się. No trochę tego tutaj jest. jeden zero maksymalna średnica. osiemdziesiąt dwa. Kurde, jest trochę tu tych linii synergicznych. Nawet masz pokazane, na którym biegunie powinieneś podłączyć, czyli tak naprawdę pomimo tego, że jest to w napisie Pro, no ja to tak odbieram, że, że jest to sprzęt bardziej wtedy przemysłowy, to i tak mamy takie podpowiadajki jak dosłownie jak dla amatora, nie?
Bardzo fajny.
No ciekawe. Pierwsze przeklikanie takie szybkie, bardzo intuicyjne urządzenie. Prezentuje się też bardzo dobrze. Będzie ciekawe, to teraz nam zostaje tylko rzucić na stanowisko i zobaczyć, jak to spawa, nie?
Jedziemy z koksem.
Tak jest. Co, już, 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 nie, już, już oddajesz?
Już mi się, już mi ręka boli. Muszę herbaty się napić.
Szybciej. <laughs>
W razie czego to se tam ją dopraw.
A ty jak tam pierwsze wrażenia? Jak oceniasz?
Kurczę, no ja widzisz, w ogóle moje podejście do E S A B-ów trochę się zmieniło. Przepraszam koledzy z E S A B-a, ale to, co widziałam wcześniej na halach produkcyjnych, to były takie bardzo stare, już mocno dojechane urządzenia.
Właśnie te z, z tej najgorszej serii bym powiedział, bo te bardzo stare Saby były bardzo dobre. Później weszła taka Produkcja średniaków, bym powiedział, a teraz to jest zupełnie nowa produkcja i wszystko wygląda naprawdę solidnie póki co.
No ja byłam oczarowana w tym ich busie, jak byliśmy w Kielcach, w tirze, przepraszam.
Tak, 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 tirze, tak.
Po prostu te urządzenia, naprawdę, mega, mega bardzo fajne.
No fajne, fajne. Dobra, przeglądniemy sobie tak jak e, mieliście okazję zobaczyć rozpudełkowanie, a co urządzenie sobą reprezentuje, no to już wiadomo na głównym odcinku. Tu jeszcze tylko wspomnę, że w pudełku mamy jeszcze, to nie wszystko, że mamy jeszcze cosie. A co to są za cosie? Opa! Dobra. Dobra. I dobra. I dobra. Co my tu mamy? Naprawdę solidny wąż gazowy, już zakuty. O, może nie pod światło, tak będzie lepiej. Już zakuty, z szybko złączką. Fajny, mięsisty, taki gumowy. Fajny uchwyt do elektrod. Esabowski. Nie miałem jeszcze tego w ręce, szczerze powiedziawszy, a pobawię się nawet z ciekawości. Bardzo dobre trzymanie. Nie wiem, jak tutaj z tym patentem co do elektrod, ale jeśli chodzi o samą rękojeść, to naprawdę solidnie też się trzyma w dłoni. Masa, wiadomo. Dostajemy też szpulkę z drutem. Wow. Do tego zestawu.
A czy ja tam dobrze widziałam elektrody?
Tak, paczka małych elektrod. Szpulka z drutem w zestawie również się tutaj znajduje, więc fajnie.
Tak zwany ready to weld.
Tak, średnica zero przecinek osiem. Rolki. Rolki, rolki, już patrzę, co to za rolki. zero przecinek osiem na K, czyli radełkowane pod drut proszkowy i jeden zero. Fajnie, że do prochu od razu dostajemy radełka i, i na V zero przecinek osiem i pewnie jeden zero, tak jest. Także też mamy wszystko w zestawie, plus najmniejszy uchwyt to będzie właśnie M B piętnaście, czy tam odpowiednik M B piętnaście. Widzisz, Marcinko, jak piętnastka wygląda? piętnastka? To jest właśnie M B piętnaście taki tradycyjny, pomimo tego, że ze Saba, tak?
Tak.
Wielkościowo te uchwyty są takie same. Fajnie, naprawdę bogaty zestaw. Nie wiem, ile to co prawda kosztuje, ale cena się pojawi na pewno na głównym odcinku. Wygląda to bardzo solidnie, nie ma nic takiego taniego w dotyku, że tak powiem, więc fajnie, bardzo się cieszę. Kończymy, wracamy do Was później.
Cius!
Uuu!
Dzień dobry, kochani maniacy spawania. Dawno do Was nie gadałam. Grzegorz z tyłu tam w kadrze się pokazuje. E, odzywam się, bo przyjechały do nas przyłbice spawalnicze.
No właściwie to ty ściągnąłeś te przyłbice na testy, bo y, my nawet w sobie nie wiedzieliśmy, a Most wypuścił nowe przyłbice, nowe serie.
Część...
Archona w życiu nie widziałem, Honora nie widziałem. E, tam jest, jaka się nazywa?
To jest, słuchajcie, przyłbica Raptor, przyłbica z nawiewem.
No, to Raptor jest znany, bo, bo to jest już naszym.
Raptora na pewno powinniście kojarzyć. Natomiast ja przyznam szczerze, że nie miałam okazji w swoim życiu, a już trochę z tym rywalem współpracujemy i nie miałam okazji go widzieć, a już tym bardziej testować. Pokażę, jak wygląda może. O, to jest taka przyłbica, to jest Raptor.
O.
Jest to przyłbica z nawiewem. Ona jest taka fajna, otwierana do góry. Pomożesz mi, Grzegorz, bo ja jedną ręką zaprezentuj.
Tak, no wszystko, co, co nam się wydaje ciekawe jako produkty, to staramy się ściągać od naszych partnerów po to, żeby je poznać dla was i żeby wiedzieć, czy je ewentualnie polecać, czy nie. No to, to, to jest normalne, przynajmniej tak mi się wydaje, że normalne, a przynajmniej norma, normalne powinno być.
Tak, a że dawno nie było u nas żadnych przyłbic, to zadzwoniłam do chłopaków z Rywala i e, poprosiłam, żeby przysłali nam jakieś budżetowe, no bo rzeczywiście nie pokazywaliśmy nic ostatnio, więc będzie, będzie co oglądać, będzie co testować.
Słucham. Słucham pana.
Mamy też e, Savage'a e, Esabowskiego, ale to już jest przyłbica dla klienta, którą za chwilę będziemy wysyłać. E, oczywiście kolejne stele. E, mamy też tutaj Optrela, czyli Optrel się na naszych zamówionkach pojawia. No i rękawice z firmy P S W Protech.
Tak jest.
Także tak, kochani, działamy. Sprzedażowo zaczynamy się powoleńku ruszać. Też jakaś ostrzałka w ostatnim czasie się sprzedała. Ja tak chciałam jeszcze uczulić, o Jezu, mówię do Was w ogóle zza kamery. Ja chciałam jeszcze może się troszeczkę usprawiedliwić, że rzeczywiście na tym naszym sklepie internetowym nie ma za dużo, ale w sumie to był taki zamysł od samego początku, żeby go nie zaśmiecać rzeczami, których nie testujemy, bo chcieliśmy Wam sprzedawać produkty, oferować Wam produkty, które były u nas sprawdzone, które są u nas sprawdzone w Akademii. No tak, żebyście nie kupowali kota w worku. Sprawdzamy to po prostu za Was.
Końcem tego roku będziemy szukać osoby do pracy u nas właśnie w kontekście y, pilotowania tego sklepu internetowego i dbania o niego i, i o klientów, którzy się tam pojawiają. Więc tak naprawdę sklep internetowy będzie się rozwijać, a my mamy tu na miejscu wszystko, więc i tak możecie dzwonić i zamawiać.
Tak. Rośniemy w siłę, rośniemy w ludzi, coraz więcej nas. Można by <laughs> dokonać kolejnych oznaczeń na mapie Polski, gdzie się za chwilkę pojawimy, a właściwie nasi handlowcy. A także będzie się działo.
No tak, a ja dzisiaj jadę szkolić, jutro jadę szkolić, więc, więc się będzie działo szkoleniowo się.
Uuu.
Będzie się działo, bo to będzie szkolenie. Jakie to będzie szkolenie?
Takie bardzo, bardzo ogólne ze świata spawalnictwa, bo firma jest dość nietypowa i można powiedzieć, że zajmuje się spawaniem w skali mikro. Natomiast nie zmienia to faktu, że powinni mieć tam e, operatorzy tych maszyn uprawnienia do posługiwania się czy do spawania e, w takich maszynach. Więc też trzeba ich przeszkolić również z, ogólnie ze świata makro, bo oni tego nie znają. A ja przy okazji zobaczę, co tam ciekawego e, robią. Znaczy się już w sumie byłem, widziałem, co wam będę mówić. Ciekawe rzeczy robią, ale nie wiem, czy mogę mówić, więc nie mówię.
No właśnie ja sobie tak pomyślałam, że e, fajnie byłoby pokazać, bo od czasu do czasu pokazujemy, gdzie bywamy, zwłaszcza jak ludzie robią coś niestandardowego. I tak też mi w tej chwili, jak o tym powiedziałeś, przyszło do głowy, czy, czy firma, do której jedziesz, byłaby skłonna choć troszeczkę uchylić rąbka tajemnicy i pokazać, co robią de facto. Może nie jak, w jaki sposób, żeby tego know-how nie, nie pokazywać. Natomiast żeby, żebyście zobaczyli też trochę, jakie firmy do nas trafiają i jakimi drobnymi rzeczami się zajmują, bo to warto pokazać. No. I w sumie to by było na tyle na, na tą chwilę. Jak będzie coś jeszcze ciekawego, to na pewno wam pokażę. Do później.
Oto jesteśmy. Dawno nas nie było, przynajmniej my się dawno nie odzywaliśmy, chociaż dla was to jest pewnie chwila, moment. Siema.
Siemano, kochani. <laughs> Bo my jeździmy ciągle, jakieś audyty ogarniamy, jakieś nowe tematy. Dzieje się.
Ja nawet się wam nie zacząłem tłumaczyć, a już tu kierowniczka, o bo my to, bo my tamto. <laughs> Nie no, oczywiście jest to wszystko zgodne z prawdą, po prostu nas dużo, yy, ostatnio często nie było. Non stop jeździmy po tych swoich klientach, no bo jak stali, by, stali bywalcy doskonale wiedzą, no my zarabiamy jako firma, nie, nie zarabiamy z YouTube'ów. E, cała kasa od partnerów tak naprawdę jest przeznaczona na utrzymywanie tylko i wyłącznie kanału i opłacenie e, w związku z tym usług ludzi, którzy dla nas je robią i tak dalej, i tak dalej. Ale co ja się chciałem wam pokazać? Bo pakuję teraz tego Esaba i szczerze wam powiem, że ja nie jestem pewny, czy wam w ogóle go ograłem, ale chyba tak. Tak czy inaczej już jest przetestowany. Wy odcinek widzieliście wczoraj, bo to jest ten poniedziałek, czyli dzień po publikacji tego materiału. No i dzisiaj właściwie... Co dzisiaj robimy? Z Candycrafta? Czy coś tam innego? Ty, bo w sumie to nie wiem, ale dobra, to czas pokaże, a ja kończę znowu, bo bateria pada. Nara. Łopa, no i patrzcie, żeby nie było. Co się dzieje w momencie, kiedy już przetestujemy te urządzenia. Oczywiście jest syf niemożliwy. Teraz pakuję z Candycrafta. Wczoraj nagrywaliśmy, dwieście piętnaście bodajże.
E S A P już jest spakowany, gotowy albo na kuriera, albo na kogoś, kto po to przyjedzie. R E M podobnie, zresztą tutaj czekamy, czy go paletować, czy też nie, bo nie wiemy, czy Piotrek po niego przyjedzie osobiście. A dzisiaj e, Froniusika odbiera Grzesiek, także jest po prostu kilka godzin pakowania za każdym razem. Oczywiście wcześniej to rozpakowujemy. Także żeby nie było, że to jest takie hop siup, że o, urządzenie przyjeżdża i ono już jest z automatu przetestowane i tyle, tak?
Tak.